Niewątpliwie żyjemy w świecie hałasu. Jest też pytanie takie, jak ten hałas, który nas otacza zewsząd, dociera do nas i pomieszkuje w nas, czasami decydując o naszej komunikacji codziennej, gdzie być może w sposób nieuzasadniony wzmacniamy siłę głosu w nadziei, że to, co głośno powiedziane, dociera szybciej, jest może bardziej zapamiętywalne, czy wręcz ważne w naszej codziennej komunikacji, a zwłaszcza kiedy używamy głosu jako głównego sposobu porozumiewania się. Chcemy zatem w Teatrze Szeptanym odejść od tego niepotrzebnego wzmacniania siły głosu na rzecz skupienia się na wręcz cichym sposobie mówienia, na takim, które zwraca uwagę na partnerów komunikacji, ponieważ wytężony w tym momencie akt słuchania daje nam szansę takiego aktorskiego, teatralnego poszukiwania form wypowiedzi, które są tak muzyczne i tak dostosowane do sytuacji i tak interpretują przebieg dialogu, że dają dodatkowe wartości w słuchaniu i wczuciu się w to, co się dzieje na scenie teatralnej. Przy czym nasza scena teatralna jest sceną nietypową, ponieważ cała akcja teatralna i sceniczna odbywa się w ciemności.
Projekt Teatru Szeptanego powstał z tęsknoty do słowa. A ponieważ pracujemy z osobami słabowidzącymi, niewidzącymi, więc to słowo ma bardzo wielkie znaczenie. Sposób jego wypowiadania, pauzy, tembr ludzkiego głosu, śmiech i wszystkie dźwięki, które towarzyszą nam na co dzień, a które staramy się w naszym spektaklu zawrzeć. Chcemy, żeby to było takie słyszalne 3D, żeby nasi widzowie mogli usłyszeć dźwięki dochodzące z różnych punktów, z różnych miejsc. Ponieważ spektakl będzie się odbywał w ciemności, nasi aktorzy tą ciemność mają bardzo oswojoną. Dla nich ona nie jest niczym nadzwyczajnym, więc przemieszczanie się ich po scenie będzie też swoistym taką przewagą nad nami widzącymi, którzy będziemy ten spektakl odbierać. Zastanawiając się nad tematem spektaklu, myśleliśmy najpierw o jego atmosferze. Czy ma być to coś takiego bardzo poetycko poważnego, czy może Państwo sami, aktorzy nadadzą nam jakiś kierunek w myśleniu o przedstawieniu, ale poznając naszych aktorów, z częścią z nich jesteśmy zaprzyjaźnieni, ponieważ zaprzyjaźnieni jesteśmy też z ulicą Niewidzialną, Uznaliśmy, że są to bardzo radośni ludzie. Właściwie śmiech towarzyszy każdej próbie, bo też spektakl jest spektaklem komediowym. Wybraliśmy właśnie taki rodzaj spotkania teatralnego, w którym nasi aktorzy się śmieją, a miejmy nadzieję, że publiczność również będzie rozbawiona, obejrzawszy tę naszą prawie godzinną prezentację teatralną. Opowieść jest o grupie ornitologów, amatorów, którzy poinformowani o przebywaniu w ostępach leśnych ptaka, który pojawił się nie wiadomo skąd, a nazywa się dzięcioł polinezyjski, wyrusza, żeby nagrać jego głos w dalekie polskie ostępy, gdzieś tam na Mazurach, z dyktafonami, z całą aparaturą pozwalającą nagrać śpiew tego ptaka. I to jest jakby taki główny motyw całego spektaklu. Towarzyszyć temu będą różne perypetie. Każdy z naszych aktorów jest specyficzną osobowością, posiada charakter, dowcip. Po drodze podczas prób też przekonaliśmy się o ich niezwykłych różnych zdolnościach poetyckich, wokalnych, muzycznych i to też wykorzystamy w spektaklu. Jest to niezwykle inspirujące spotykać się z Państwem, którzy w spektaklu grają, ponieważ oni zapraszają nas do świata, który jest nam na co dzień zupełnie niedostępny. Próbujemy również w ciemności, dla nas jest to ciemność i miejsce, które na co dzień bardzo rzadko nam się zdarza, szczególnie w dużym mieście, że przebywamy w ciemności absolutnej. Ulica Niewidzialna takie warunki stwarza, że jesteśmy w pomieszczeniu bez okien, my oswajamy się z ciemnością, a Państwo mówią, no, że wreszcie jesteście z nami. Słuchacie tylko, nasłuchujecie, próbujecie odróżnić jedne dźwięki od drugich, a dla nas to jest codzienność i rzeczywistość nasza. Ale z tego powodu właśnie, że Państwo są tak radosnymi, twórczymi i bardzo zdolnymi ludźmi, te próby są też takim zrozumieniem nie tylko ich sytuacji, ale w ogóle zrozumieniem znaczenia słowa, tego, co niesie ze sobą drgnienie głosu. Nie jesteśmy rozpraszani ani kostiumem, ani światłem, ani gestem teatralnym, ani mimiką, chociaż one odgrywają w przedstawieniu bardzo dużą rolę. Bo Państwo sami przekonali się, nasi aktorzy, że posługując się mimiką, zmieniając pozycję ciała albo odwracając głowę, czy unosząc ją, albo schylając, wydobywają z siebie zupełnie inny głos i sami są zadziwieni różnorodnością tych dźwięków i tym, że głos ludzki, jego brzmienie zmienia się w stosunku do tego, jak się poruszamy, jak stoimy, z jakiej odległości mówimy, jak natężamy głos. To wszystko to są bardzo wielkie odkrycia dla Państwa aktorów, a my z kolei kibicujemy ich odkryciom, ich zachwycie nad tym, jakie możliwości ten głos niesie, jak można go świetnie wykorzystać nie tylko na scenie, ale również w życiu. Zapraszamy serdecznie na spektakl.